Na Owsiaka nigdy nie dam.
Moje dzieci po urodzeniu korzystały ze sprzętu WOŚP.
Wątpliwości są ze względu na samą osobę.
Jurek robi naprawdę dobrą robotę. Jurek, kocham cię.
Bo ja go pamiętam jeszcze z Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników, więc bardzo dawno temu.
Proszę pana, nie potrzeba takiej gry prowadzić.
Jakiej gry?
<laughs> Takie, jak oni prowadzą.
Już za chwilę na tym mrozie w wielu miastach wolontariusze będą zbierać do puszek, by wspierać WOŚP. Czy ty wspierasz Jurka Owsiaka i jego WOŚP? To pytanie zadałem mieszkańcom Warszawy. Zostańcie do końca. Dzień dobry panu. Za panem tutaj baner Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Czy pan wspiera WOŚP?
No zastanowię się. Jeszcze mam trochę czasu.
Jeszcze pan nie wie?
Nie, jeszcze nie wiem.
A czemu tak się pan zastanawia?
No, Tak, tak.
Są wątpliwości? Dlaczego są wątpliwości?
No wątpliwości są ze względu na samą osobę prowadzącego.
Czy Jerzy Owsiak jakieś wzbudza wątpliwości?
Tak. No, to już ja za stary jestem wróbel, żeby się nabierać na jego triki.
Triki?
No tak, bo to jest jego...
Triki Owsiaka, no ładnie. Dzień dobry. Czy pan wspiera WOŚP?
Tak, oczywiście.
Dlaczego warto wspierać WOŚP?
No, bo robią dobrą robotę.
Jaką?
No, przede wszystkim pomagają dzieciom w różnych formie. Te zakupy tych wszystkich aparatów medycznych to jest wielka pomoc. To robią więcej niż robi państwo nawet.
Czy pan wspiera WOŚP?
Czasem wspieram, czasem nie.
A co, dlaczego taka zmienność?
<laughs> No to jest co roki czasem trafię, czasem nie trafię
Aha, na puszkę, na wolontariusza z puszką.
Tak,
Jak pan trafi na wolontariusza, to pan wesprze, jak nie, to nie.
Tak,
A co pan sądzi o całej idei?
Bardzo w porządku.
Dzień dobry panu. Czy pan w tym roku wspiera WOŚP?
Proszę pana, zastanowię się jeszcze.
Dlaczego pan jeszcze nie wie?
Nie wiem, dlatego że takie wspólne pieniądze nie powinny być mieszane do polityki. Sam pan Owsiak przyznał, że ocenił to, że on jest zadowolony z tego, że ta opcja polityczna wygrała.
A pan nie jest?
Dziękuję bardzo.
Chciałem pana zapytać, czy pan wspiera WOŚP?
Tak.
Tak?
Tak.
Dlaczego pan wspiera WOŚP? Dlaczego warto?
No dobrze robią.
Tak?
Pomagają. Pomagają.
Pana może zapytam, czy pan wspiera WOŚP? Nie. Nie wspiera pan. Dlaczego pan nie wspiera WOŚP? Taka ważna fundacja, dobre rzeczy robi.
Nie, no nie wspieram, jakoś nie widzę potrzeby.
A to pan takie robi, no, rzeczy, które społecznie są nieakceptowalne.
Ale wspieram inne organizacje, ale nie muszę wspierać ich akurat, tak?
Jak to nie wspierać A Jerzy Owsiak, co pan o nim sądzi?
A to nie będę się tu wypowiadał na ten temat.
Dlaczego?
Miłego dnia życzę. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. No cóż.
Czy pani wspiera WOŚP?
Tak.
Tak? Dlaczego warto?
Żeby pomagać innym.
Przed chwilą usłyszałem...
A szczególnie dzieci.
Dla dzieci. Przed chwilą usłyszałem, że WOŚP robi dla służby zdrowia więcej niż państwo polskie. To prawda?
Bo to prawda.
Tak?
<laughs> Nie ma co okłamywać się pewnie.
A Jerzy Owsiak, dobry lider fundacji?
Dobre, najlepsze.
Dzień dobry, to pana może zapytam, czy pan wspiera w tym roku WOŚP?
Ja, proszę pana, zbierałem na WOŚP jako harcerz i w pewnej firmie i, proszę pana, zebrałem najwięcej pieniędzy na WOŚP.
Tak? A teraz dalej pan wspiera?
Tego, proszę pana, nie powiem.
Kłaniam się. Czy pani wspiera w tym roku WOŚP?
Tak, tak jak co roku.
Co roku?
Tak.
Od ponad 30 lat?
Tak.
Jak pani sądzi, dlaczego warto wspierać WOŚP?
No, wydaje mi się, że warto. No, to są na celne cele są takie no, na dzieci, prawda, na różne choroby. No, cel jest na pewno jest warty.
Czy ta fundacja transparentnie rozlicza się z zbiórek?
Proszę pana, nie powiem panu, bo nie wiem. <laughs> Także nie tego. Ale wydaje mi się, że tak. No, jeżeli 30 lat już jest, prawda, no to widocznie jest wszystko w porządku.
A Jerzy Owsiak, dobry lider fundacji, dobry tutaj twarz całego przedsięwzięcia?
No tak. <laughs>
Dzień dobry panu. Czy pan wspiera WOŚP?
Nie i nie będę.
Dlaczego?
A pan się dziwi?
No, różne są głosy.
Dziwi się pan?
Niektórzy mówią, że wspierają, niektórzy, że nie.
Niech się pan Owsiak najpierw rozliczy, dobrze?
Nie rozlicza się?
8 wyroków sądu jest?
Czyli...
8 wyroków sądu. Pan musi respektować prawo, ja muszę respektować prawo, pan Owsiak nie. Tyle w temacie.
A co pan sądzi o samym Owsiaku, jego zaangażowaniu politycznym?
To więc właśnie, wydawanie pieniędzy na kampanię, tak, wyborczą, to jest normalnie, ze zbiórek naszych, tych ludzi, tak więc to nie jest fair. Tyle.
Chciałem zapytać się, czy pani wspiera WOŚP?
Tak.
Dlaczego warto?
No, dlaczego warto? No, ja uważam, że to jest dla mnie czysta oczywistość, że trzeba pomagać wszystkim, którzy potrzebują tej pomocy. Tak?
Oczywista oczywistość.
Tak jest.
Parafrazując klasyka. Czy pani wspiera WOŚP?
O tego Owsiaka?
Tak.
Dziękuję, nie.
Dlaczego nie?
Dlatego, że jest jeden z lepszych złodziei.
Złodziei, to mocne oskarżenie.
Mogę jeszcze dodać?
Oczywiście.
Tak, czy ja chcę, czy nie chcę, to i tak, i tak wspieram WOŚP.
A no właśnie.
I tu jest cały absurd tej sytuacji, tak? WOŚP korzysta na przykład
Samorządy wspierają.
Dokładnie tak.
Spółki Skarbu Państwa.
Miasto, Spółki Skarbu Państwa i to jest cały cyrk tej sytuacji, tak?
Pani wspiera WOŚP.
Tak, wspieram.
Dlaczego warto wspierać WOŚP?
Warto, bo kupują sprzęty różnego rodzaju do szpitali.
Pomagają jednocześnie.
A Jerzy Owsiak, dobry lider?
No dobry, on do tego się nadaje, wyjątkowo.
Dzień dobry. Czy pan wspiera WOŚP?
Nie.
Dlaczego nie?
Dlatego nie, że bo tam jest dużo, dużo, że tak powiem,
A zatrzyma się pan na sekundę? Zatrzyma się pan?
dużo niepewności jest z tym wszystkim, co oni robią, gdzie to jest skierowane i jak to jest liczone.
Dużo niepewności, dużo wątpliwości. Dzień dobry pani. Czy pani w tym roku wspiera WOŚP?
Jeszcze nie wiem, mam czas do zastanowienia się.
A skąd wątpliwości?
Nie wątpliwości, tylko po prostu jest czas na przemyślenie.
I pani się jeszcze zastanawia.
Zastanawiam się jeszcze, być może, że tak.
Być może, że tak. A Jerzy Owsiak to jest dobry lider, dobra twarz tej fundacji?
Nie mam zastrzeżeń.
A pan? Wspiera pan WOŚP?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie, proszę pana.
Dlaczego nie?
Dlatego, proszę pana, bo to jest wymysł komunistyczny.
Komunistyczny.
Komunistyczny, tak, tak.
WOŚP to komuna.
Słucham?
WOŚP to wymysł komuny, tak?
A kim jest Owsiak?
No, synem milicjanta.
A, no.
A no właśnie. Czyli WOŚP
Bękart, proszę pana, po PRL-owski.
nie warto wspierać?
Nie warto.
Mocne oskarżenia. Padły mocne słowa. Pan ma serduszko WOŚP-u?
Tak.
Czyli pan wspiera?
Tak.
Tak? Dlaczego warto wspierać WOŚP?
No warto, bo pomaga dużo Owsiak dzieciom, na różne charytatywne sprawy.
Tak? Czy pani wspiera WOŚP? Kojarzy pani WOŚP?
Tak, chyba tak.
Tak? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Tak. Tak, no.
Wspiera pani?
Nie wiem.
Nie wie pani.
Nie wiem.
Za chwilę finał.
Nie za bardzo chyba?
Okej.
Ale jakoś się nie interesuję.
A kojarzy pani WOŚP?
Tak, no. U nas w szkole jest, tak, no.
Już 30 ponad lat wspierają. Jerzy Owsiak, kojarzy pani?
Tego głównego prowadzącego?
Mhm.
No to tak, no.
I co pani o nim sądzi?
Nie wiem, wolę się chyba nie wypowiadać.
Okej. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Dzień dobry pani. Czy pani wspiera w tym roku WOŚP?
Nie.
Dlaczego nie?
Od lat tego nie.
Ale dlaczego?
Dlatego, że nie. Po prostu
A jakiś argument, dlaczego nie warto wspierać WOŚP-u?
miałam przykre doświadczenie. O tak.
Z samym WOŚP-em?
Tak.
Dlaczego? Co się stało?
Nie wiem dlaczego, ale tak było.
Okej. Dzień dobry, a pani wspiera WOŚP?
Oczywiście.
Dlaczego warto?
Dlatego, że chociażby moje dzieci po urodzeniu korzystały ze sprzętu WOŚP, były w inkubatorach WOŚP, ratowane były sprzętem WOŚP, więc to byłaby hipokryzja, gdybym nie wspierała tej inicjatywy.
Czyli WOŚP i Jerzy Owsiak też super?
Jeszcze raz?
Jerzy Owsiak też super? Jako lider?
Ja do niego nic nie mam. No każdy jak jakąś fundację prowadzi, no to wiadomo, że zawsze ktoś będzie na niego haki szykował, tak? Bo każda taka duża inicjatywa jest widoczna, tak? I zawsze szukamy drugiego dna, tak? Więc co by nie robił, robi kawał dobrej roboty. Dobra, nawet jeśli z tego coś dla siebie uszknie, każda fundacja bierze, tak? Mam dziecko, w fundacji się pomaga, zabiera mi z każdej zbiórki 6%. I czy ja protestuję? Nie, dlatego że Po prostu jestem w tej fundacji, przygotowują mi materiały, tak, wysyłają mi te materiały, więc też mi pomagają. Więc no, samo przez się rozumie, jestem w tym systemie, bo korzystam z tego, tak, więc no rozumiem, że to cała taka obsługa tego też kosztuje, a tutaj w grę wchodzą naprawdę bardzo duże pieniądze i te pieniądze rzeczywiście przekładają się na zakup tego sprzętu. Ten sprzęt jest w szpitalach, ratuje życie, więc no nie ma drugiej takiej inicjatywy, która by wydawała takie pieniądze. Państwo tego nie da.
Dzień dobry, kłaniam się. Czy pan wspiera WOŚP?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie, bo ja go pamiętam jeszcze z Towarzystwa Przyjaciół Chińskich Ręczników, więc bardzo dawno temu.
Tak?
Tak.
Jak to z Towarzystwa Przyjaciół Chińskich?
Tak działała pierwsza organizacja Owsiaka przecież, nie?
Tak? I pan sam go zna?
Stamtąd przecież zaczynałem chodzić na koncerty w 87.
I dlatego pan nie wspiera? Przecież powinien pan wspierać.
Nie, wspierałem kiedyś, a teraz jeszcze nie wiem, czy będę w ten weekend wspierać. Na pewno mam zamiar iść pobiegać w sobotę.
Wszystkiego dobrego. I miłego bieganka, chociaż mróz jest niemiłosierny. Panu, czy pan w tym roku wspiera WOŚP?
Słucham?
Czy pan wspiera WOŚP? Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy? Czy pan wspiera?
Wspieram.
Dlaczego warto?
Słucham?
Dlaczego warto wspierać?
Czego bardzo? No bo trzeba pomagać.
Tak? A Jerzy Owsiak, dobry lider?
Dobry.
Dzień dobry.
Tak, pan na pewno ma rację.
Pan ma rację.
Nie, to wy macie rację.
Nie, to pan ma rację.
Dobrze, to z czym mam rację?
No z tym, co pan ma rację.
Pogadajmy. Ja wam powiem coś.
Dawaj.
Powiem wam uczciwie, ludzie przestają mieć serce dla drugiego człowieka. Jest taki pęd życia, że pomija się biednych ludzi, ludzi bezdomnych, ludzi, których dotykają problemy dnia codziennego, czyli tak, głód, problemy z narkotykami, z alkoholem. Gdzie jest państwo w tym wszystkim?
No jest WOŚP. WOŚP pomaga.
I tego się trzymajmy, bo Jurek robi naprawdę dobrą robotę. Jurek, kocham cię.
<laughs> Pozdrawiamy. No Jurek też ma swoich fanów. Dzień dobry panu. Czy pan wspiera WOŚP?
Proszę?
Czy pan wspiera WOŚP?
Nie wiem, co to znaczy.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
A nie, tej obłudy nie wspieram.
Dlaczego?
Proszę pana, nie potrzeba takiej gry prowadzić.
Jakiej gry?
<laughs> Takie, jak oni prowadzą.
Jerzy Owsiak prowadzi grę?
Tak.
Na czym polega ta gra?
Tak, proszę pana, za długi temat jest do opowiadania.
Mamy czas.
Dziękuję.
Jerzy Owsiak prowadzi gierki, uważajcie. Dzień dobry, czy pani wspiera WOŚP?
Tak.
Dlaczego warto?
Bo to ciekawa i dobra inicjatywa.
Jerzy Owsiak też dobry lider?
Bardzo dobry.
Nie zaangażował się politycznie?
Proszę pana, w tym przypadku to w ogóle nie ma znaczenia.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry pani. Czy pani wspiera WOŚP?
Czasami, nie zawsze.
Dlaczego nie zawsze?
Bo nie zawsze jest okazja.
A dlaczego nie ma okazji? Nie widzi pani wolontariusza z puszką, tak?
Otóż to.
A co pani sądzi o idei?
Różnie.
Różnie, <laughs> różnie wygląda pani opinia, tak? Zmienia się. Wszystkiego dobrego. Kobiety zmienne są. Dzień dobry pani. Pani ma dobre serducho, bo pani chyba karmi te ptaki.
No,
A wspiera pani WOŚP?
jak najbardziej.
Tak? Dlaczego warto wspierać WOŚP?
No bo dzieciom trzeba pomagać.
I ptakom też.
I ptakom, i zwierzętom, i ludziom, i zwierzętom. 20 lat już tak, no nie wiem.
20 lat?
No, nie wiem ile codziennie.
Codziennie ptaki?
Świątek, niedziela.
Niesamowite.
A już w zimę to już obowiązkowo.
Prawie jak WOŚP, co roku.
Mogę czasami zapomnieć, czy tam coś tam mi wypadnie w lato, ale w zimę to nie. Kotka jeszcze mam na podwórku.
Wszystkiego dobrego dla pani. Takie serducho mieć, niech bije jak najdłużej. No, to spróbuję, bo już się chyba zaparzyło. Od Rafała Trzaskowskiego. Panie prezydencie. Polski in spe prawie że. Dzięki. Czy pan wspiera WOŚP?
Słucham?
Czy pan wspiera WOŚP? Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Czy pan...
Nie.
Dlaczego nie?
Panie, ile on na Owsiaka nigdy nie dam.
Dlaczego?
Dlatego, że on robi wszystkich Polaków nogę.
A dlaczego pan tak mówi o Owsiaku?
Ja już, panie, przeżyłem, ja już mam dosyć.
No cóż, pewna forma frustracji tutaj była. No cóż, prawie dostałem w nos. Dzień dobry państwo. Czy państwo wspieracie WOŚP?
Tak.
Dlaczego warto wspierać WOŚP?
No bo warto zawsze wszystkim pomagać, szczególnie małym dzieciakom.
I WOŚP pomaga.
Wszystkim zresztą. Oczywiście.
Jerzy Owsiak robi dobrą robotę?
Moim zdaniem jak najbardziej. Od wielu lat.
Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
To jest dopiero ekskluzywna podróż. Piękny to był czas z warszawiakami, nie zapomnę go nigdy. Niektórzy Owsiaka kochają, a niektórzy niekoniecznie. Bartłomiej Graczak, zapraszam na PRZEkanał, subskrybujcie.